Witam Państwa bardzo serdecznie. <clears throat> Dzisiejsze spotkanie Energia dla zdrowia, energia dla dobrobytu. Spotkaliśmy się tutaj, aby się podzielić przede wszystkim wspaniałą wiadomością, wspaniałym doświadczeniem, ponieważ mi jest dane doświadczać tego, więc ja czuję osobiście potrzebę, aby się z tym dzielić. I mam nadzieję, że każdy, który te, każda osoba, która tego doświadczy, będzie czuła podobną emocję, żeby po prostu się z tym podzielić. I jako część organizacji Best Energy for Life, ja osobiście stawiam sobie za cel poprawę komfortu życia w strefie zdrowia, to każdy chyba wie, że jest bardzo ważne. Wskazać roz-, drogę rozwoju osobistego. To jest bardzo szeroki temat, przez wiele osób bardzo niedoceniany, ale każda osoba, która już tego zakosztuje, bardzo sobie docenia. I poprawiać szeroko zasoby materialne. Czyli jak większość osób po prostu lubi mieć dodatkowe źródło dochodu, aby nie musieć się martwić o czynniki właśnie związane z finansami. I ja to wszystko realizuję poprzez promocję preparatów zawierających dobrodziejstwa natury. Takie produkty ziołowe w nowej technologii. I myślę, że pokazanie kilku zdjęć będzie najlepszym przykładem, jak to ma zastosowanie i jak to działa. Ale żeby móc w tym wszystkim wziąć udział, dobrym pomysłem jest skorzystać ze strony Lavylites, by móc się tam za darmo zarejestrować, by mieć dostęp do tych wszystkich produktów, informacji, materiałów, które, którymi się dzieli firma Lavylites węgierska, ale równie można skorzystać też za darmo z wiedzy i doświadczenia, które ja wraz z grupą Best Energy for Life oferuję. Czyli wszystkiego rodzaju materiały drukowane, wszystkiego rodzaju materiały w formie elektronicznej, które są umieszczone między innymi na stronie Best Energy for Life. I wszystko to zaczęło się od Tibora Jakubowicza. Jest to węgierski naukowiec. Miałem okazję go poznać osobiście. Bardzo sympatyczny człowiek, któremu zależy na tym, aby poprawiać komfort życia. Bardzo wiele osób tego nie docenia, aczkolwiek każdy z nas to rozumie. Tak więc <clears throat> produkty Lavylites są już ponad dwadzieścia lat na rynku, bo pierwsze patenty miały, <clears throat> właśnie powstały na przełomie lat dwutysięcznych, dwa tysiące jeden. A tak jak wspomniałem, jest to węgierski naukowiec, więc kraj pochodzenia tych produktów to oczywiście Węgry.
I przez wiele lat próbowano jakby rozdystrybuować te produkty, jednak nie znano odpowiednich mechanizmów. Dopiero w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy zasugerowano, że można by było to robić w formie network marketingu, ten rynek zaczął się rozwijać i z Węgier produkty właśnie przedostały się do całej Europy, a obecnie też mamy też kilka rynków zagranicznych. Także na czym polega sukces Lavylites i tych produktów? Wszystko opiera się na technologii, nie tylko tej współczesnej, ale też tej biologicznej, gdzie często gęsto myśmy sobie nie zdawali pojęcia o jej istnieniu. Ponieważ kiedy jak ja chodziłem do szkoły, uczono mnie, że atom jest najmniejszą komórką niepodzielną. Teraz już wiemy o kwarkach i o, o, o różnych tam neutrinach i innych takich rzeczach, które są dużo, dużo mniejsze. I ten naukowiec zobaczył, że w biologii występuje coś takiego jak nanoefektor i on może być nośnikiem częstotliwości pochodzenia z natury i właśnie na ten efektor można wgrać wszystkie wibracje roślin, minerałów, czyli te drgania. I to jest właśnie coś pięknego. Tak jak my na płytę C D-ROM potrafimy zapisać dźwięk czy światło i później, kiedy to odtwarzamy, to, to na nas jakoś, jakoś reagujemy, bo czy to słuchamy muzyki, czy patrzymy na obraz, który był namalowany, to nie ma znaczenia, jakimi farbkami on został namalowany, ale ma znaczenie, jaką informację nam przekazuje. Tak samo z tymi nanoefektorami. Informacja, która została wgrana, pytanie, jaką informację ona nam przekazuje, kiedy my ją dostarczamy do naszego organizmu. Także <clears throat> technologicznie, tak jak powiedziałem, już potrafimy zrozumieć, jak przenosić dźwięk czy światło z miejsca na miejsce. Do tej pory większość osób sobie nie wyobraża, jak można biopole, ten zapis bioinformacyjny przenosić. No i temu węgierskiemu naukowcowi to się udało, bo natura jest wspaniała i w naturze występuje coś takiego jak aura. Wszystko ma swoją aurę i cywilizacyjnie my bardzo dużo tych częstotliwości żeśmy stworzyli, tak jak telefon komórkowy, i niekoniecznie to dobrze wpływa na naszą aurę. I warto o, o tym jakby poczytać, <clears throat> dowiedzieć się na, we własnym zakresie, jaki wpływ na nasz organizm mają częstotliwości i o co chodzi z tą aurą, czyli aura, jakbym mógł powiedzieć, to jest pole energetyczne każdej komórki żywej, bo jeżeli ktoś wie, czym są zdjęcia kirlianowskie, tak na tym slajdzie, to zrozumie, że im organizm jest zdrowszy, im ma więcej energii, to jego aura jest silniejsza, emituje więcej tego. W bardzo podobny sposób <clears throat> francuski naukowiec Bouvier stara się to nam zobrazować i pokazać. Zrobił taką skalę, gdzie wszystko od zera do siedmiu i pół tysiąca jednostek ma negatywny wpływ na nas. Mogę dać przykład. Możemy do kogoś iść, ktoś jest chory i my czujemy, jak energia z nas jest wysysana. Ale też w drugą stronę możemy wejść do jakiegoś pomieszczenia, gdzie są wszyscy radośni, wszyscy się śmieją i my się jakby zarażamy tym optymizmem i to ma pozytywny wpływ na nas. Także warto wiedzieć, co, gdzie i ile, jaki ma wpływ na nas. I w produktach Lavylites jest co najmniej pięćdziesiąt dziewięć tysięcy tych jednostek. To pokazuje, że energia jest oderwana od masy. To tak jak z bombą atomową, ona nie waży ileś kilogramów trotylu, trotylu, ale ma taką siłę. Tak samo te produkty, kiedy my aplikujemy na, na siebie, one mają taką moc, gdzie nasze ciało jest w stanie uruchomić procesy samoregeneracji. Także Nagroda Nobla w dwa tysiące dziewiątym roku, jeśli chodzi o telomerazę, to wszystko ma wpływ z naszym organizmem. Więc produkty Lavylites są podzielone na sześć grup produktowych, które omówię. Dobrą informacją jest to, że w dwa tysiące dwudziestym roku po raz pierwszy <clears throat> produkty zostały zaprezentowane na konkursie u państwa Swarovskich na Global Beauty Wellness Awards i okazało się, że nikomu nieznana firma zdobyła aż pięć nagród i myślę, że to jest wielki sukces, ponieważ rok później został, konkurs się odbywa co roku, ale w dwa tysiące dwudziestym pierwszym firma wystartowała na konkursie z innymi produktami i te inne produkty też powygrywały w swoich kategoriach. Większość z nich w sferze kosmetycznej, ale też nie tylko, bo na przykład spray do nosa jako najlepszy higieniczny produkt albo Level trzydzieści dwa o dbałość jamy ustnej.
Także myślę, że to pokazuje szerokie spektrum możliwości tych produktów. Pierwszą serią, od której ja zaczynam i każdemu polecam zacząć, jest to seria Lavyl niebieska i jest nazwana przez nas jako regeneracyjna, służąca do naprawy i odbudowy. Czyli <clears throat> jeżeli ktoś się skaleczył, przeciął, można popsikać, posmarować, zacznie się goić. Jeżeli ktoś ma problemy przewlekłe, tak jak moja żona z astmą przez wiele lat na sterydach, zaczęła używać tych produktów, mogła odstawić sterydy. Także to pokazuje, że warto zastosować. Jeżeli ktoś chciałby sprawdzić, nie wiem, na zębach, powinien sobie zastosować i mieć swoje wrażenie. Jeżeli komuś się to wydaje wszystkie takie dziwne, jak to możliwe mieć taki efekt wow, to powinna osoba popatrzeć też w kontekście, jak świat się zmienia, jakie technologie mamy. Bo kiedy ktoś miałby możliwość takie gogle V R nałożyć na głowę, to mu się wydaje, że on jest w innym świecie, a jest tu, gdzie jest. I kiedy my używamy tych produktów Lavylites i się pryskamy, nasz organizm ma wrażenie, że jest w innym świecie, jest w tej czystej naturze i może pobierać te wszystkie elementy, które potrzebuje właśnie organizm, a nie tam, gdzie my byśmy chcieli, żeby to zostało zastosowane. Bo produkt będzie działał w pierwszej kolejności, aby organizm przeżył, przetrwał. Więc myślę, że tutaj jest to troszeczkę takie ukierunkowanie, że tam, gdzie to jest najbardziej potrzebne, tam ta energia zostanie wysłana. <clears throat> Bo jeżeli ktoś się przeciął i ma jedno przecięcie, to to się zagoi szybko, ale jeżeli w tym samym miejscu byłoby przecięć sto, jedno obok drugiego, to każdy z nas zdaje sobie sprawę, że proces regeneracji byłby znacznie wydłużony. Kiedy ktoś zacznie stosować te produkty, to proces regeneracji jest znacznie skrócony, ponieważ jest dostarczona energia, która może pozwolić poprawę komfortu życia, przyspieszyć regenerację. Ponieważ skóra jest największym organem w naszym organizmie, warto o nią dbać z różnych powodów, czy to odpornościowych, czy to też stricte wizualnych, przede wszystkim u pań, czy też po prostu, żeby organ spełniał swoją funkcję, tą, którą ma do spełnienia, bo my przez skórę oddychamy, my przez skórę wydalamy różne rzeczy, które w organizmie nie powinny się znajdować, także warto zadbać o jak najlepszą kondycję. Taki flagowy produkt Lavyl Auricum może być stosowany w bardzo szerokim właśnie zakresie, czy to też przy tych przecięciach, o których mówiłem, czyli zapobiec krwawieniu, czy przeciwzapalnie, przeciwbólowo, Oparzenia, urazy, kontuzje, rany. Także ile przypadków w życiu każda osoba ma możliwość zastosować i wypróbować, jak to u niej będzie działało. <clears throat> Moim ulubionym produktem właśnie z takich w sprayu jest Level trzydzieści dwa, który nie tylko dba o jamę ustną, ale też dba o wszystkie pozostałe kości, ponieważ ząb jest najtwardszą tkanką w naszym organizmie, także jeżeli ktoś ma problemy z haluksami albo ma grzybicę, to Level trzydzieści dwa świetnie się nadaje, ponieważ produkt działa antybakteryjnie. Także na start dobrym pomysłem jest sobie wybrać kilka produktów, żeby po prostu spróbować. Jeżeli ktoś powie, no, chciałbym wiedzieć więcej serii, nie tylko tą naprawczą, co jeszcze macie w ofercie. W ofercie jest grupa Solvel, służy do oczyszczenia organizmu, ale detoks różni się tym od innych, że oczyszczenie następuje poprzez układ wydzielniczy, czyli wszystkie węzły chłonne, a nie poprzez układ wydalniczy. Jest to <clears throat> rewelacja pod tym względem, że nie obciąża wątroby i nerek. Ale oczywiście, jak do każdej kuracji, warto się przygotować i zapoznać, w jaki sposób to, tego dokonać, aby to było najbardziej efektywne. Także każdy mieszka gdzieś, każdy potrzebuje z jakichś metali się oczyścić. Można to sprawdzić w różny sposób, na przykład poprzez badanie żywej kropli krwi i zobaczenia, co w naszym organizmie się znajduje i co warto by było z czego się oczyścić. Kolejną grupą jest grupa Hivil. Jest to grupa, która wspomaga nasz mózg, jak ja to mówię, bo często, gęsto słyszymy, że brzuch nasz drugi mózg, czyli warto zadbać o regenerację jelit i odbudowę flory bakteryjnej, bo wszystko, co, większość rzeczy, która jest widoczna na skórze, właśnie bierze się od żołądka, ale jeżeli sytuacje są inne też, że na przykład może coś być nie od żołądka, ale od centralnego układu nerwowego, czyli od tego naszego mózgu w głowie, to warto wtedy sięgnąć po pomoc takiego sprayu jak Hivil trzy kropka i, gdzie go się psika pod język. Produkt ma za zadanie właśnie zbalansowanie półkul mózgowych i prawidłowa, prawidłowy przepływ informacji na drodze krew-mózg. A to jest niezmiernie ważne, żeby do naszego ciała, w całym naszym organizmie te impulsy elektromagnetyczne, które są wysyłane, żeby były poprawne, niewadliwe, żeby organizm mógł zareagować tam, gdzie potrzeba, w jak najlepszy sposób. Jeżeli mówimy o skórze jako największym organie w naszym organizmie, Mamy też grupę przeznaczoną stricte do celów estetycznych. Jest to grupa Exiol. Od lewej wymienię kremy Gema, najlepsze właśnie kremy, które wygrały u Państwa Swarovskich w dwa tysiące dwudziestym roku te konkursy. Exiol S C, komórki macierzyste wzrostu roślin. Tam jest taka pipeta szklana. Ananga, jest to maseczka, której nie trzeba zmywać. Krem Amrita, bardzo świeży, lekki. Krem Leon, potocznie nazywany after party, czyli po nieprzespanej nocy, jeżeli ktoś ma cienie pod oczami, może się posmarować i właśnie, żeby wyglądać świeżo, a nie zmęczonym. Oraz Nofret, krem, który, taki właściwie żel, można powiedzieć, który w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku u Państwa Swarovskich wygrał w konkursie jako najlepszy produkt w okolicach oczu. Także panie tutaj mają zdecydowanie szersze pole do popisu, bo rozumieją bardziej te tekstury skóry, zagęszczenie skóry, tonus skóry. A tych elementów jest tak dużo, że ja po prostu tylko tutaj nadmienię, że takim kluczowym elementem w tej sferze kosmetycznej jest Exiol S C, ponieważ poprzez te komórki macierzyste, które zawiera w sobie, jest w stanie replikować te poprawne, a te wadliwe po prostu się nie replikują. I to jest ciekawe bardzo. Kolejną grupą jest grupa Pentyl i są to produkty w kategorii nie żywność jak Hivil, a suplementy. Czyli jak mieliśmy kosmetyki, mieliśmy żywność, tak teraz mamy suplementy. Witamina C bardzo ważne, ponieważ nasz organizm jej sam nie produkuje. Jest wiele witamin C, prawoskrętne, lewoskrętne, takie, siakie. Ktoś by się pytał, czym jest lepsza. Ja stwierdzam, trzeba użyć, poczuć, doświadczyć i mieć swoje zdanie, co się lubi. Także każdy ma swojego faworyta wśród witamin. Aurelium Blau jest to produkt na intuicję, na kreatywność, poprawia komunikację między wszystkimi układami, jakie mamy w naszym organizmie. To jest bardzo cenne, aby ta współpraca była jak najlepsza tych wszystkich układów. I Pentyl Pulse jest to produkt przeznaczony głównie do spraw związanych z krążeniem, A jak krążenie, to sprawy z nadciśnieniem, z cukrzycą, z miażdżycą, odbudowa mięśnia sercowego, na przykład po zawale, tak jak mamy tutaj przykład na wykresie. Także zastosowanie bardzo szerokie, ponieważ w Europie najwięcej osób właśnie niestety z tego świata odchodzi poprzez problemy z układem krążenia. Także warto zadbać zdecydowanie. I ostatnią serią jest seria Yami. Są to żelki, multiwitaminy. Także jeżeli organizm nie, nie wchłania jakichś witamin z pokarmów, warto się dowiedzieć dlaczego. Warto tutaj suplementować się tymi witaminami. Ja powiem, dlaczego ja uwielbiam, ponieważ kiedy mam uczucie głodu i wezmę sobie takiego żelka, przestaję mieć ochotę na jedzenie, czyli na obżeranie się. Po prostu żelek, te wszystkie olejki eteryczne sprawiają mi radość dla podniebienia i moje łaknienie jakby odchodzi. Także jeżeli się zastanowimy, jak w praktyce działa ta energia na te komórki żywe w naszym organizmie, to najłatwiej <clears throat> zastosowanie tych produktów jest pokazać na zdjęciach. Można stosować na zwierzęta, na rośliny, na każdą komórkę żywą. I to jest bardzo cenne, że jeżeli ktoś ma pieska, kotka, może mu jakoś pomóc, no to nie musi wydawać dużo, dużo pieniędzy u weterynarza. Osoba, która się zaczęła stosować produkty, problem właśnie wyszedł, bo był niewidoczny i dzięki temu, że, że można, że to zostało, wyszło na zewnątrz, można było to zoperować i człowiek żyje. W przeciwnym przypadku już by go z nami nie było. Sam Tibor, który się uderzył, znał skuteczność swoich produktów, był mądry, pojechał na szycie, <laughs> ale też w międzyczasie pryskał. Jak widzimy, ranę po godzinie czy po sześciu wygląda jak po dniu albo po dwóch, w zależności, który okres czasu patrzymy. Także pokazuje przyspieszoną regenerację. Poparzenie. Można się strasznie oparzyć, nie życzę nikomu. Ja do tej pory znałem tylko pantenol, ale okazało się, kiedy są te produkty, to bije to łeb na szyję. Ale to znowu trzeba doświadczyć. Nie życzę się parzyć specjalnie, ale jakby ktoś chciał sprawdzić, <laughs> mógłby. Ktoś może się uderzyć. Tutaj siniak nie był największym problemem. Chodziło o to, że to był perkusista, potrzebował jechać na koncert i najważniejsze było to, że na drugi dzień już nie było bólu, czyli mógł normalnie pojechać na koncert, pracować, zarobić pieniądze. Czyli mógł wymienić trochę pieniędzy na produkt, ale też mógł zarobić, że nie musiał wziąć tygodnia wolnego. I produkty warto mieć w różnych przypadkach, czy to będą właśnie zatrucia pokarmowe, Czy to będą plamy wątrobowe starcze, czy to poparzenia kosmetyczne, to po prostu warto mieć, bo część osób mówi, no po prostu zdarzyło się. Tutaj zdjęcia chłopczyka i matki byli na wycieczce rowerowej, upadli, kamyki weszły w nadgarstki, oczyściliśmy, zaczęliśmy pryskać i widzimy, jak to się zagoiło, bo były produkty pod ręką, można było od razu przystąpić do działania. Także myślę, że zamiast słuchać pięknej historii, jaką ktoś miał, każdy powinien podjąć decyzję, aby doświadczyć tego i mieć swoją historię, bo wtedy nie podważy tego, nie będzie mówił, a słuchaj, zobacz, ja tu widziałem taką sytuację, no z żylakami ktoś miał, zelżało. Jeżeli ktoś ma sam taką sytuację, może pokazać. Nie wiem, ktoś, dziecko może mieć poparzony brzuszek, ktoś może mieć inne problemy. <clears throat> Także ile osób, tyle przypadków. I możemy też pokazywać przypadki science fiction, jak z bielactwem, gdzie lekarze mówią, że to jest nieuleczalne. My się z tym zgadzamy. Po stronie farmakologicznej jest to nieuleczalne, ale my poprzez zmianę technologii, kiedy idziemy w fizykę kwantową, pokazujemy, że może nastąpić poprawa. Stopy cukrzycowe, no i tych przypadków jest naprawdę dużo. Także ja chciałbym zachęcić, żeby każdy, kto ma nawet najprostszy przypadek i chciałby sprawdzić, tak na przykład, nie wiem, z uzębieniem, kamienie, krwawiące dziąsła, żeby mógł zastosować produkt i mieć swoją historię. Także ile osób, tyle przypadków i myślę, że mm, zdjęcia są warte więcej jak tysiąc słów. Także żeby skorzystać z tych produktów, my ich nie sprzedajemy, każdy z nas jest klubowiczem, kupuje dla siebie, ale może też wypracować rabaty poprzez to, że wiemy, że poczta pantoflowa działa najlepiej, czyli jeżeli my, jeżeli my polecimy, nie wiem, maj, matce, ojcu, kuzynowi, kuzynce, koledze, koleżance i te osoby będą chciały też skorzystać z tych produktów, mogą z naszej rekomendacji. Także pracujemy w gronie wspaniałych osób, jeden drugiemu poleca i ta grupa ludzi jest szczęśliwa i pomaga sobie nawzajem.
Także jeżeli ktoś by chciał właśnie spróbować tych produktów, to tak jak mówiłem na początku, można się zarejestrować w systemie za darmo. Warto skorzystać z osoby, która zaprosiła na to spotkanie albo poinformowała o tych produktach, bo ma już dostęp do systemu, wie, jak ten proces przejść. Nie trzeba szukać po całej stronie i stracić dużo czasu, po prostu kilkoma szybkimi ruchami można się zarejestrować. Warto powiadomić o projekcie i o produkcie wszystkim tych, na których nam zależy, ponieważ oni mogą ocenić to po swojemu. Każdy z nas ma inne wyobrażenie o, pro, o projekcie i o produkcie, dlatego nasze spotkania są darmowe. Mi nikt za to spotkanie nie płaci, bo ja z dobrego serca prowadzę to spotkanie, bo tak jak na początku mówiłem, mam potrzebę się dzielić i tą wspaniałą informacją. Jeżeli ktoś jest zdecydowany na zakup, to powinien po prostu wybrać opcję pierwszego zakupu dla siebie. Także ja zachęcam, aby z tego skorzystać. Można sobie kupić jakiś produkt, można zostać klientem z możliwością budowania biznesu od stu euro w górę, albo po prostu sobie kupić pakiet biznesowy, który po prostu pozwoli mieć bardzo dużo produktów, gdzie jest trochę gratisów i mieć szerokie spektrum właśnie wykorzystania, zastosowania na wielu płaszczyznach tych produktów. Także myślę, że teraz slajd, który czytałem na początku, jest dużo bardziej zrozumiały. Dlaczego? Ponieważ jest mi dane zakosztować wspaniałych doświadczeń, czuję potrzebę dzielić się z tym z innymi osobami. Tak jak mówiłem, pomoc, pomoc, edukacja, czyli poprawa komfortu, zdrowia, rozwój osobisty, no i poprawa zasobów materialnych. Jeżeli kogoś interesują zasoby materialne, zapraszam na czwartek, gdzie opowiadamy trochę więcej technicznych szczegółów od strony właśnie planu kompensacyjnego i tej strony biznesowej, jak to działa. Także mam nadzieję, że teraz Państwo rozumieją, dlaczego wszystko to mogło nastąpić i używanie produktów i promocja tych preparatów zawierających dobrodziejstwa natury i przełomowe odkrycia fizyki zastosowane w tych kreacjach bioinformacyjnych są takie wspaniałe i dlaczego warto to robić. Także zapraszam do pytań i odpowiedzi.